Bardzo.
Panie ministrze, pana poprzednik, a właściwie poprzednik pana ministra Czarnka, pan Jarosław Gowin, wprowadzając ustawę, zlikwidował dyscypliny, które miały nawet stuletnią historię. Ja wiem, jakie dyscypliny te nowe się pojawiają, ale Wysoki Senat być może będzie zainteresowany. Proszę powiedzieć, jakie dyscypliny pojawiają się na skutek właśnie tych nowych propozycji w chwili obecnej.
Dziękuję. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo za to pytanie. Też mam podobne odczucia jak pan senator, jeśli chodzi o tą, powiedziałbym, o to wytrzewienie tak naprawdę tego systemu, który był systemem, powiedziałbym, ugruntowanym w tradycji polskiego uniwersytetu. Też jestem przeciwnikiem tych działań, które zostały zrealizowane za sprawą w tym wypadku na szczęście tylko rozporządzenia, więc, ale też nam trudno jest, proszę zrozumieć, szanowni państwo, Wysoki Senacie, proszę zrozumieć, nie możemy dokonywać tutaj działań zbyt radykalnych, bo, przepraszam, od płotu do płotu to tylko człowiek w pewnym stanie ma możliwość poruszania się. My tak nie chcemy czynić. Jakie to dyscypliny? Więc to jest, może zacznę od tego, co łączy się pośrednio z moją przestrzenią. Dotychczasowa dyscyplina nauki, nauka o polityce i administracji, z tej dyscypliny została wydzielona dyscyplina stosunki międzynarodowe. I tutaj niesamowicie silna presja ze strony przedstawicieli stosunków międzynarodowych, aby rzeczywiście taka dyscyplina się pojawiła. No to w obecnej sytuacji też pokazuje, że istnienie tej dyscypliny jako autonomicznej jest konieczne. Etnologia i antropologia kulturowa. To jest mocno ugruntowana dyscyplina, nawet po tej kasacji, która została dokonana za sprawą Gowina, no, przedstawiciele tej dyscypliny funkcjonowali i całe szczęście, ponieważ ta dyscyplina jest podstawą dla funkcjonowania tak naprawdę dużej części, przynajmniej części muzealnictwa polskiego.
Co do pytań? Dobra.
Kolejna to nauki o rodzinie. Dyscyplina nauki o rodzinie. Wydaje się, że w sytuacji tej zimy demograficznej, ale też i wszystkich tych zjawisk tak poważnych, oddziałujących na naszą rzeczywistość, ta dyscyplina jest bardzo ważna. Kolejna to polonistyka. Do tej pory mieliśmy tylko literaturoznawstwo, wprowadzamy polonistykę. No, też byłem zadziwiony, że takie działania ze strony ówczesnego premiera, ministra edukacji były podejmowane. Biotechnologia jako nowa dyscyplina, weterynaria, I wreszcie nauki biblijne w dziedzinie teologia. A więc w dziedzinie teologia będzie teologia i będą nauki biblijne, to też ma swoje uzasadnienie. To jest te 7 dyscyplin, natomiast jest jeszcze jedna tam pewna korekta do bodajże inżynierii materiałowej, czy tego, co związane jest już z naukami stosowanymi. Dodana zostały nauki kosmiczne, a więc to, co związane jest z kosmosem, a więc z możliwością nie tylko publikowania, ale też działania w tej właśnie przestrzeni. To były te główne, te 7 to są te, które mają zupełnie nowy byt.